Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić kilka farm w Minecraft. Dobra, dzisiaj weźmy sobie obserwatora. O, obserwator detektor. I od razu motyka wolna i oczywiście tłok. Tyły ok. Tłok i jakaś roślina typu weźmy bambus. Bambus i trawa. Trawa. Dobra. Zróbmy farmę bambusa. Akurat mamy tutaj dżunglę, więc warto by zrobić farmę bambusa. Dobra. Tłoki. Detektor. I detektor. Dobrze. Teraz jak postawimy tu blok, jak postawimy tu blok, to nic się nie zadzieje. A jak? Spróbujmy nacisnąć. To jak tak, czy czerwony kamień się teraz uruchomi? Zastanawiam. Nie, nie uruchomił się. Więc dlatego trzeba to zrobić w ten sposób. Trzeba wymyślić jakiś sposób, by dostarczyć ten czerwony pył czerwony tu. No nadal nie działa. No. Może czerwona pochodnia w tym nam pomoże. Okay. Nic tutaj nam nie pomoże z tą czerwoną pochodnią. Spróbujmy w ten sposób.
Dobra. Jak jest tutaj coś niż. I teraz spróbujemy posadzić bambus. Dobra. Teraz wskoczmy po mączkę kostną. Mączka kostna, by przyspieszyć ten proces. No i proszę, piękna farma bambusa. Oj, ten nam urósł za duży. Detektor. Dlaczego? Aha, dobra. Już wiem dlaczego. To musi być tutaj. Już wszystko było dobrze podłączone. Dobra. Na razie tylko to już zadziała. No, od razu działa. Widać. No to tak zrobiliśmy farmę bambusa. Chodźmy zrobić kolejną farmę albo maszynę. Wie. Dobra, wszystko usuwamy z ekwipunku. I zróbmy tajne przejście. Z tłoków oczywiście. By się nadało przejście. Taki dom ukryty. Wezmę jeden taki blok i jeden blok ziemi. Dobra, gdzie byśmy zrobili ten bazę? Pytanie. A odpowiedź będzie taka, że gdzieś tu. Dobra. Motyki już nie potrzebujemy, potrzebujemy bardziej redstone'a i czerwonej pochodni. I dźwigni. Do tworzenia. Dobra. To tutaj. Ok, zróbmy coś takiego, żeby tutaj oznaczyć miejsce na klucz. To będzie klucz. Tutaj będzie pochodnia. Czy to pochodnia zgaśnie? Nie, nie zgasła. Też nie gaśnie. To spróbujmy zrobić tak. Dobra. Nie, ja myślałem, że już się robi noc. A nie ma nocy. O.
Dobra. Tutaj będzie oznaczone miejsce na klucz. I teraz weźmiemy to. I to będzie przesuwało tłok zakryty ziemią. Dobra. Dobrze, ale tylko jedno. Dobrze. Tu weźmy ziemię i tu weźmy to. O. Dobra. I tak. Dobra. Tego klucza tu nie będzie. Okej. Ale dlaczego tu nie chcę puścić? Dobra. No tu będzie miejsce na klucz. I to będzie... Dobra, i tak to wygląda. Będzie. No i będzie to, to i to. To jest pochodnia, tak? Wow. Pochodnia gaśnie, nie gaśnie. Nie gaśnie. Gaśnij pochodnio. Nie chcę zgasnąć. Zła pochodnia. Jak tu jest? Dobra. Co teraz?
Dobra. I tu. No to się robi? To teraz musimy szybko cyknąć timeseta. Czas day. Dobra. Czekajcie, to będzie podejrzanie wyglądać. O tak. No i dobra. I miejsce na klucz jest tu. No to tu. Dobrze. No. Dobra. To jest. I weźmy tutaj tak, o, kryjmy. Tutaj się otworzy drzwi. I teraz musimy tutaj zbudować teren. Dobra, przejdziemy tutaj. I tylko to ma prawo dozwolone, może tutaj wejść. I tutaj będzie tak, jest. Czy to będzie takie ukryte, żeby tego na przykład twój znajomy nie odkrył. Dobra, tak. I tak. No i co? Możemy wejść. Prawda? Trzeba tylko zakryć. No nie wygląda źle. Chociaż mógłbym tutaj dobrać jeszcze tutaj jeden tłok. Nie, tutaj ma być ten tłok. Nie w tę stronę, tylko w tą. Tak. Tu będzie to. Tutaj zakryjemy i teraz... Ojej. Dobrze, to teraz naprawmy to. Robiąc tak. Dostajemy się stąd tędy. I teraz tak i tak, ok. I teraz tu. Tutaj, bo tu jest dźwignia.
No nie. Coś tu w ogóle nie gra. Okej, teraz będzie jak tutaj, to to się nie wyłącza. Dobra. Co?
Mogę wchodzić? Będę cicho.
Dobra. Okej. Teraz zrobiliśmy taką dziurę, jak już zrobiliśmy ją, to trzeba odkryć. O, działa. Teraz działa. Dobra. Teraz możemy tutaj zrobić jakiś pokój. Zbudujmy tutaj pokój. I to będzie chyba na dzisiaj wszystko. To są papugi? Chyba nie. Chociaż może gdzieś mi się schowało. Dobra. Tutaj zbudujmy po prostu taki szybki save. Ale jeszcze może z jakąś pułapką jedną. Tak, z jedną pułapką. I teraz weźmy tutaj tłoki. No i tutaj będzie pochodnia. I tutaj będzie linka. Znaczy linki i linka. Teraz tu, tu i tutaj będzie kolejny zaczep linki. Ok. Spróbujmy tą postawić tu. Dobrze. To napędzało i to będzie napędzać ten tłok.
No zaraz. Czekajcie. Nie, bez pułapek. Po prostu zróbmy. Chociaż może być jedna pułapka. Dobrze, chociaż możecie sobie sami zrobić te pułapki. I to myślę, że dzisiaj na wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Czekajcie. I dobra. Pa.